Witajcie. W dniu dzisiejszym przeprowadzimy unboxing słuchawek Panasonica RP-HS34. Są to słuchawki nauszne, wodoodporne. Ok, możemy rozpocząć unboxing słuchawek Panasonica RP-HS34. Są to słuchawki nauszne, wodoodporne, idealne do zastosowań sportowych, czyli na przykład bieganie, jazda na rowerze, różnego rodzaju sporty na siłowni i tym podobne. Ich wodoodporność polega na tym, że odporne są na przykład na warunki atmosferyczne deszczowe, ale i co istotne, odporne na pot, który wydziela się z naszych uszu podczas na przykład intensywnych ćwiczeń siłowych na siłowni na przykład, czy też i w terenie oczywiście. Są odporne na pot, na wodę. Jest to bardzo, bardzo ciekawy model, nie tylko ze względu na wodoodporność, ale także i na regulowaną wysokość samej muszli tych słuchawek na takiej windzie, która tutaj się znajduje. Tutaj mamy taką informację na ten temat i w jaki sposób to działa. Można sobie tutaj regulować, że tak powiem, miejsce, w którym słuchawki po nałożeniu na uszy mają grać. Czyli zależnie od wielkości naszego ucha, każdy dopasuje sobie te słuchawki względem swoich potrzeb. Ok, czy coś jeszcze, co warto powiedzieć, zanim jeszcze otworzymy te słuchawki? Te słuchawki mają bardzo, bardzo mocny bas. Można powiedzieć, takie małe słuchawki, ale nie powinny mieć takich możliwości, jednak tutaj jesteśmy w błędzie, jeżeli tak myślimy. Zastosowano tutaj taki element jakby końcówki, która jest w uchu, którą wydobywa się dźwięk. Dzięki takiemu patentowi dźwięk wydobywający się przez tą tutaj szczelinę jest jeszcze bardziej wzmocniony względem basów. Tak więc basy z muzyki, którą lubimy słuchać, są naprawdę na wysokim poziomie. Regulowane miejsce to już pokazywałem. Jeszcze raz wspomnę tutaj w tym miejscu, jak to wygląda. Tak wygląda kabel. I co istotne, bardzo istotny element podczas różnego rodzaju treningów jest regulacja kabla, który wystaje nam i wisi, powiedzmy, przy szyi. Tutaj mamy do dyspozycji taki suwak, którym możemy wsunąć go wyżej i te kabelki, które nam tu będą wystawać ze słuchawek, nie będą latały, tylko będą przy samej szyi, co powinno ułatwić wszystkim ćwiczenia i nie krępować ruchów podczas ćwiczenia. Ok, myślę, że możemy otworzyć słuchawki z informacji, jakie tutaj posiadamy. Wyprodukowano je w Japonii, w Osace. Jest to bardzo dobra informacja, zresztą wszystkie produkty tak mają. Być może jedynym elementem chińskim najczęściej w słuchawkach wszelkiego rodzaju, które są składane w Chinach, jest tylko i wyłącznie w słuchawkach Panasonica właśnie samo składanie. Nie wiem, czy te słuchawki też tak mają. Tak, Made in China, czyli złożone są w Chinach, ale z japońskich komponentów. Wszystkie komponenty są japońskie, wyprodukowane w Japonii. Nie jest tutaj produkcja i składanie, tylko i wyłącznie składanie elementów jest wykonywane w Japonii. Ok, przystąpmy do unboxingu słuchawek RP-HS34. Zapamiętajcie HS34, bo jeżeli w naszych testach wyjdzie, że te słuchawki rzeczywiście są tak dobre, jak możemy tutaj wyczytać i tak konfigurowalne podczas ćwiczeń, to ja jestem przekonany, że sobie te słuchawki zostawię. Coś czuję, że będzie to naprawdę bardzo, bardzo fajny hit, ponieważ nie trzeba ich wykorzystywać tylko i wyłącznie podczas treningów, a zaś sytuacja taka, że nie są to pchełki, które musimy wciskać w uszy lub też nosić na głowne słuchawki, jeżeli takich nie lubimy. Te słuchawki będą same trzymać się na uszach, a dzięki regulacji powinny idealnie nam odtwarzyć muzykę, czy to idąc na przykład w zimie w czapce, czy też latem po prostu idąc sobie spacerem. Ogólnego zastosowania, takie małe urządzenie. Ok, przystąpmy w końcu do unboxingu. Unboxing wykonamy tutaj przy pomocy noża. Spróbujmy bez noża, czy byśmy sobie poradzili. Chyba raczej nie. Musimy po prostu uszkodzić może od dolnej części, tak będzie łatwiej, żeby nie uszkodzić oczywiście żadnego kabla. O, tutaj mamy bardziej czuły, że tak powiem, papier, który wręcz chce jako pierwszy zostać rozerwany. Nie chciałbym tam uszkodzić żadnego kabla, dlatego też oczywiście Wam polecam w miarę delikatne otwieranie takich urządzeń, tak by spojrzeć, co jest dalej i nic nie uszkodzić oczywiście.
Ok, już jesteśmy trochę dalej niż bliżej. Prawie cały papier udało się fajnie ściągnąć. Ok, wyciągnijmy produkt, czyli słuchawki z opakowania. Ok. Kabelek już uwolniony. Instrukcja jest i słuchawki wyjęte. Jak widzicie, taka prosta konstrukcja, a dodatkowo elementy kartonowe, które trzymają nasze okablowanie, potrafią sprawić drobny problem. Radziłbym też otwierać za każdym razem tego typu urządzenia w miarę spokojnie, żeby nie urwać jakiegoś kabla, bo szkoda. Ok, instrukcja jakaś tutaj sobie jest, oczywiście w języku polskim także. Jest to dokładnie model RP-HS34E. Nie wiem, czy będzie widać. Ok. Ok, możemy przystąpić do dalszego otwierania. Instrukcja jest. To są nasze słuchawki. Na pierwszy rzut oka wyglądają jak zwykłe słuchawki, ale gdy przyjrzymy się na konstrukcję, można powiedzieć, że jest nietypowa. Dlaczego jest nietypowa? Kształt jest tak dopasowany, że jak nałożymy na ucho, to samo są bardzo lekkie. Jak nałożymy na ucho, same będą dociskać te słuchawki, tą tutaj membranę, może nawet nie membranę, tylko ten element, który wydziela dźwięk, do naszego ucha.
Super. Materiał ten, który jest tutaj, czyli ten cały nausznik, widać, że jest z jakiegoś takiego plastiku, który jest bardzo giętki. Nie ma się co obawiać, że on się zepsuje. Jeżeli się zabrudzi, bez problemu go umyjemy. Jako że słuchawki są wodoodporne, przemyć te słuchawki można bez najmniejszego problemu. Oczywiście nie topiąc ich całkowicie. Dobra, co jeszcze tutaj mamy? Tutaj mamy ten taki suwak, który reguluje nam ten kabel tutaj luźny, który jest. Możemy go bez problemu rozsunąć, przez co kabel będzie bardziej luźny. A gdy już założymy słuchawki na swoje miejsce, czyli na siebie podczas treningu i będzie tu luźno, z powrotem możemy suwak przesunąć i kabel będzie tutaj minimalnie luźny, wręcz spięty. Ok, tak wyglądają słuchawki z profilu, gdyby były już założone. Elegancko to wygląda. Kabel jest owinięty tutaj przez tą taką małżowinkę, czy jakby to nazwać, przez ten uchwyt nauszny. Tędy wychodzi i wchodzi do słuchawek. Tutaj możemy zauważyć, już Wam pokazuję, mam nadzieję, że będzie to widoczne. Może też nie być to dobrze widoczne, ale jeszcze raz spróbujemy. Ciężko będzie, ale o, teraz jest dobrze. Tutaj na samej końcówce tego elementu, gdzie muzyka leci, jest założony filtr wodoodporny. Ten filtr uniemożliwia dotarcie wody do wnętrza, tak samo potu, który będzie się wydzielał z naszego ciała podczas uprawiania sportu. W związku z tym zabezpieczono mamy te całe wnętrze, tą całą membranę, która tutaj jest, przed oczywiście wodą. Oznaczenia na tych elementach są prawy, lewy, czyli wiemy, która słuchawka jest która. I co bardzo istotne, jak czuję, ten cały element jest taki polerowany plastik, ale nie jest to jakby taki zwykły plastik. Dlaczego? Widać, że bez problemu możemy zadbać o czystość tych słuchawek, przemyć, przeczyścić i nic nie będzie powodować problemu. Nie są to gumowe elementy, które będą się, że tak powiem, brudzić bardzo szybko. Ok, co do kabla. Końcówkę, jak widzę, mamy taką srebrną, czyli prawdopodobnie jest to końcówka niklowana.
Ok, sam kabel, jaki tutaj mamy, już go sobie odwiniemy, jest dość długi. Jeżeli dobrze pamiętam, jest to 1,5 metra albo 1,2 metra. O, kabel jest dość długi rzeczywiście, tak więc bez problemu będą słuchawki pasować i na mniejsze, że tak powiem, osobistości, i na większych ludzi, którzy po prostu urządzenie będą mieli gdzieś tam w kieszeni, a są wysocy i tym podobne. Tak więc mamy tutaj naprawdę dobry kabel, bardzo giętki. Nie powinno być najmniejszego problemu. Aha, jeszcze wspomnę o takiej dość istotna cecha, jaką te słuchawki posiadają. To jest coś takiego, że jeżeli mamy założone już te słuchawki na naszych uszach, tu może odsunę o ten suwak, o, w ten sposób. Jeżeli mamy założone te słuchawki już na naszych uszach, dzięki temu, że dzięki tej konstrukcji, która tutaj przechodzi przez nasze ucho, gdy my dotykamy kabla podczas ćwiczeń i tak dalej, nie będziemy albo w minimalny sposób będziemy słyszeć właśnie te dotknięcie kabla. W wielu słuchawkach różnego rodzaju producentów, i nie mówię tu o producentach bardzo jakiejś kiepskiej jakości, tylko bardzo dobrej jakości, występuje taki efekt jakby szurania, to nazywam, że podczas gdy słuchamy muzyki wystarczy, że dotkniemy palcami kabla lub po prostu tak zrobimy, będziemy słyszeć w słuchawkach takie szuranie lub na przykład puk, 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 czyli po prostu dotykając kabla przenosi się ten dźwięk na słuchawki. Bardzo to denerwowało mnie w kilku modelach słuchawek przewodowych, a tutaj dzięki właśnie tej konstrukcji, tu napięcie tego kabla występuje, ten efekt jest podobno zminimalizowany do maksimum, że tak powiem. Ok, z mojej strony to tyle, unboxing wykonany. Prezentują się słuchawki bardzo dobrze, a to, że występują w kilku wersjach kolorystycznych, są szare, z tego co pamiętam, czy białe, czarne, czerwone, niebieskie, to każdy dopasuje sobie według własnego gustu model bez najmniejszego problemu. A my w testach oczywiście dalej sprawdzimy, jak się sprawują, ale o tym przeczytacie pewnie w naszej recenzji. Pozdrawiam, trzymajcie się.